Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka TV. Dzisiaj przesłuchamy sobie numer SKILL x VKIE, który podrzuciliście mi w komentarzach pod ostatnim filmikiem, gdzie pytałem, co mogę przesłuchać. I dzisiaj będzie to taka łączona reakcja, przesłuchamy sobie dwa numery VKiego, które podrzuciliście mi w komentarzu, jeden z 2019 i ten numer właśnie w jednym odcinku. Połączymy sobie to, no i będzie trochę taki dłuższy filmik i nagrywam do tego, co wy jednak chcieliście. Aster nowy wleciał na kanał, więc sprawdzajcie, dawajcie łapy, suby, komy, <laughs> nie no, trochę yikes, ale no, sprawdzajcie. No i co? Lecimy z numerem, nie? Nie ma co przedłużać.
Motherfucking ass.
Wow, yeah, ej, wow, ej, wow. Okay, ej, ej, ej.
Tu się liczy skill, nie liczą się wasze liczby. Więcej daję niż dostaję, też mam takie myśli. Jakość przede wszystkim, no bo to nie żaden wyścig. Czekam kurwa na flow twoje, które sobie sam wymyślisz. Jeśli nie ma mnie tam, no to możesz być najwyższy. Nie kumają fali, blokują ich egoizmy. Ty się ruszyć z domu nie chcę, jak nie ma asysty. Ja bym się usunął z neta, napisał, że misklik. Nie, że bieda pisze, a zawsze może być lepiej. Życie to jest suka, która mocniej klepie z wiekiem. Mamy poniedziałek o 12, walę setę. Pracuję normalnie, to mnie nie rusza jak przedtem. Kiedy sprawdzam, co jest modne, to nie styla przester. Kiedyś nie chcieli mnie znać, dziś podają ręce. Nie wiem, na co liczysz, prędzej chyba na plujewnie. Co mnie to obchodzi, że oni chcą mieć atencję. Nie lubiłem ocen, no bo nie słuchałem lekcji. Mama przewijała mi, że to droga nie tędy. Potrzeba tworzenia ciągle kontroluje łeb mi. Ciężko jest wysiedzieć, kiedy dochodzi do przerwy. Uważam na ruchy, jeżeli robię manewry. Typy z góry widzą mnie, to ich swędzi. Robię głupie rzeczy, wiem, nie jestem nieśmiertelny.
Fajnie to płynie, to jest takie. Dobrze się tego słucha.
Nie wiem, co mi grozi, jak przeżyłem weekendesy. Nie spał parę dni, hej, to odeśpi. Łatwo piszę teksty, jak beat mi daje
Jest parę dni, to odeśpi, jest.
S3. Robię nową nutę, z każdą czuję, jestem lepszy. Parę dni to mogę zrobić lekko dwa mixtape'y. Dzisiaj ludzie myślą, że wszystko przychodzi samo.
Mordo nawet moja
Mogę zrobić lekko dwa mixtape'y.
Uuu, o to się wjebał.
Dzisiaj ludzie myślą, że wszystko przychodzi samo.
Mordo nawet moja była dziś słucha tego starą.
Chcesz poznać to miasto, chodź do Łodzi na noc.
Kiedy wbijam do
Nawet moja była słucha tego z starą.
EUDZ, gramy Las Vegas parano.
Ciężko jest mi zasnąć, jak znowu dochodzi rano.
Chłopcy o godzinie 6 dopiero się rozkręcają.
Twój ziom zrobił salto, a twoi mu wybaczają.
Ej, ta gierka jest tu easy, ja easy style bender. Na snerze, mieszam style jak blender.
<laughs> Ale przejście kurwa smooth, nie?
Nie wierzę w to, co pierdolisz w necie. Ja swoje udowodniłem, już nie muszę mówić więcej. Mordo, tu się liczy skill, a nie deal, co podsunął label ci. Maybelline, będę na ich ustach, póki będę w tym. Ty podałeś koleżce syf, myślisz, że to street credit. Ulica zabija typów, zostań se na Reddit. Ja wyniosłem na wyżyny
Zostań sobie na Reddit. Ja pierdolę, ty fajny wersik.
to, w co nikt nie wierzył. Patrzę teraz, skurwysyny się podnoszę z gleby. Ty jesteś od tej dupy papciem, a nie sugar daddy. Kiedy wyssasz ciebie kaskę, pójdzie do kolegi. Sny zamieniłem w plany, niepotrzebna mi w tym trzeźwość. To od zawsze było w moich snach i wiesz co? Zawsze wiedziałem to, że skill jest sprawą pierwszą. Zawsze. Tu się liczy skill, mała dziweczko.
It's very tough. It's very challenging, and I think over time you just kind of learn how to grow with it, how to deal with it when certain situations happen.
Koniec już. Myślałem, że coś się jeszcze zdarzy przez te 30 sekund. No trochę krótkie, ale zajebiste ogólnie. Fajne, fajnie. Dowieźli chłopaki. Zajebisty numer, taki. Nie wiem, w sumie chciałbym jakby przypasować kurwa, jakby moment w życiu, do którego będę ten słuchał. Jakby wiecie, bo czasami mówię, nie, że zajebka tej beat, że leży zajebany i leży, leci coś, ale to nie jest takie, to jest takie kurwa... Taki kurwa revenge type beat, nie? Jak chcesz się zemścić na skurwysynie, to słuchasz sobie tego pod motywację, nie? A <laughs> coś takiego. Nie wiem, nieważne. Przechodzimy do drugiego numeru, yo. No jesteśmy już w drugim numerze, VKIE po topie 2019, czyli jakiś odrzut, odkop, cokolwiek. No i co? Nie ma co gadać dalej, lecimy z kolejnym numerem. Ale szczerze nie jestem pewien, czy ja tego numeru kiedyś nie słyszałem. Wydaje mi się, że tak, bo już słyszę po tych pierwszych melodiach, ale sprawdźmy i tak.
Proszę nie mów, co mam robić, bo ja to dorosły typ. Ty weź sobie, idę na szczyt, yeah, nikt z was nie zaszkodzi mi. Duży stres, duży
Tak, kojarzę to, ale chyba nie słuchałem tego dużo. Ale od razu słychać po tej nawijce, że to jest stary VKIE, nie? W sensie, że stary VKIE. To nie jest żadna kurwa ujma, ani nie wiem, nic takiego, po prostu, że stary styl nawijania, o, to jest właśnie z czasu 2019-20.
styl, to siada na głowę mi. Przez to tak jak młody Wojtek ciągle jaram nikotin. <laughs> Zadawać się z wami nie po drodze mi. Kiedyś było szaro, pokazują się kolory mi. Latasz moją zgrają, na boisku jestem obecny. Wasze wnuki będą wiedzieć, że Łukasz na topie był. Łukasz latał martwy znowu, bo znowu po tobie był. Pierwszy idę na front, ja nie będę się przed wami krył. Ukryty w mieście krzyk my nadzieją narodu. Dinozaury nigdy nie będą miały tego polotu. Ej, mała, musisz wybaczyć, nie mogę się starać. Nie mam już czasu, więc zawijam zaraz. Chcę się ubrać w nowy t-shirt drogi, a nie marki Krop. Moi przeciwnicy nic nie mówią, nie chcą spać na nagrałem takie traki, że tu odebrało mowę. Latam, latam, biegam, biegam, strzelam bramki tak jak Zinedine. Mała suko, weź nie czekaj, albo dzisiaj na podłodze śpi. Kurwa nie może przeszkadzać dzisiaj w drodze po koronę mi.
Bo kocham te kliknięcia, nie? Te kurwa w Reaperze, że kończy nagrywanie czy coś takiego. Ale zawsze na wielu numerach VKiego, sobie wsłuchajcie, w taki starszy, słuchajcie, to taki klik.
Jesteś dziwką, robisz popisówę, no to peace bro. Idź stąd, zabiorę waszą flotę jak peace bro. Biorę pills, bo to mój sposób na ten ścisk, yo. Mogę zniknąć, moje bloki nie zamilkną. Robię ślizg, yo, mimo złych warunków chodzę czysto. Real talk, ty kłamiesz w trackach, żeby tu zabłysnąć. Słuchają mnie małolaty i słucha boisko. Brak czasu na dylematy, więc zabieram wszystko. Raz, dwa, raz, dwa, halo PL, jak mnie słychać? Chcę się wozić z PLN-em, lepiej do mnie się przyzwyczaj. Mała wybacz, kręcę swój film, więc cię nie wezmę do kina. Moja była o mnie mówi źle, choć chętnie by wróciła. Ciągle rosnę,
Flex. Moja była mówiła o mnie źle, ale chętnie by wróciła, nie? Z autopsji znany.
muszę jeść. Ja dostałem misję, no więc ciągle muszę biec. Nie wiem, co jest pięć, bo palę na stres to. Ja kiedy ją widzę, no to śmieję się jak dziecko. Mary zawsze ze mną. Niby trzymasz poziom, ale wszedłeś tutaj ledwo. Dla mnie zakończona runda jest rozgrzewką przed kolejną. Przesiad Buda, najlepiej się odpierdol, niech już oni ze mnie zejdą. Chcesz polatać, no to let's go.
Zajebiste. I znowu ten klik, słyszeliście na końcu, fa? <laughs> Kocham to, nie? No i co? Dzięki za oglądanie. Fajna nuta, no nie wiem, jeszcze co mam do dodania, no ale ja do Łukasza, jak wam mówiłem, nigdy się nie mam do czego przyjebać, bo zawsze to siedzi. Ale generalnie lubię przesłuchać tych starych numerów, bo słychać ewolucję jakby, jeśli porównać do tych nowszych, tak jakby trochę jest dojrzalszy, nie? Znaczy trochę, dojrzalszy jest po prostu VKIE w tych swoich numerach. No bo słuchać wtedy jakieś tam kurwa suicidal thoughts, wpierdalanie dragów, a teraz tylko pije alkohol, z tego co wiem, chyba nawet nie jara zioła, chociaż nie jestem pewien, ale jeśli jest tak jak nawija w numerach, to chyba tak jest. No i co? Jakby jestem też taki kurwa usatysfakcjonowany, że jakby urósł jako osoba, teraz nie nawija już o tym, tylko nawija o tym, że sobie wygrywa życie i już udowodnił to, co miał udowodnić. No ale na kurwę dalej oczywiście nowy singiel, nie? Jakoś niedługo widziałem na Instagramie, na storce. Płyta White Widow, płyta Paco może i jeszcze coś będzie nowego, ale nie wiem, czy to mogę mówić. Ale jeszcze jedna płyta od jednego zawodnika będzie, która jest potwierdzona, ale to jeszcze trzeba chwilę poczekać. No i co? Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że taka reakcja dwóch piosenek w jednym odcinku się spodobała, no i nic. Nie poddawajcie się, lecicie z tym życiem i na pewno będzie dobrze. Peace.